Witam w kolejnym zagra- e, odcinku Zagrajmy w Company of Heroes. Zagrałem w ostatnią misję z kampanii Grobla, więc zaczynajmy, nie ma co czekać. Idźmy do tu z Niemcą, to jest nasza ostatnia szansa. Hmm, ciekawy obrazek. Zamek Grey. O Jezu, ale się długo wszystkie, no doskonale. Szybciej nie może? Rusz dupę, kurwa. Fasta, bo wyślę na ciebie Niemców. Dlaczego to tyle się ładuje? Moja papuga jest dzisiaj cicho, więc będzie, mam nadzieję, lepiej. Dobrze, zaczynajmy misję. Wow! Wojna! Wow! Co to jest? Jaki Rambo! Jezu, co to jest? Jakaś rzeź. O Jezu. Konkurs jeden z czternastu, a ten go wygrał. Dobra. Czyli mamy kogoś tam, sierżanta Frank Crofta. Tutaj rzuć granata. Dobrze jest. Woo! Dobra, na tych trzeba coś specjalnego najwyraźniej. Dynamit! Biegaj! Szybciej. Tam jest C K M. Nawet nie używaj granata. Tam jest kolejny oddział, trzeba go wyeliminować. Dobra. Zamek Grey.
Hmm, to oni tutaj mają działa przeciwpancerne? Ja pierdolę. Co to kurwa jest? Zacznę tego kolesia. Dobra. Kogo mamy? Bakersi, Ejby i sierżant Croft. Zapierdalać. Będziemy się wszyscy. Będzie zabawa. Ejby, dla was mam sprawę. Tamto działo Pepanc. My pójdziemy na północ. Ci sobie powinni dać tutaj chyba radę. Tutaj mamy kolejnych Niemców. Motywacja! Zapierdalać tam. Jeden zdjęty. Dobra, nie, nie od tej strony. Ej, by! Rozpierdolić ich! Rozpierdolić wszystko na waszej drodze. Rzeź! Za nimi. Szybko, on ucieka. Eee. Uciekł. Dobra, dołączcie do nich. Dobrze jest. Kolejny punkt do rozdania. Nie ma w co, jak zwykle. Dobrze, teraz idziemy na jeden główny. Uuu, dlaczego nie muszę tak walić? Dynamit jeden tu. Wy dynamit tu. Szybciej. Rzucaj ten dynamit. Granat tam. Taktykę szturmową na tych. Wy też granat im. Dobrze jest. Tam mamy jeszcze chwileczkę. Dynamitem im tam rzuć.
trzy, dwa, jeden. Pisk! Dobrze. Wyczucie niebezpieczeństwa weźmy. Okej. Trzeba jeszcze pooczyszczać drogę. Weźmy się w końcu do roboty. A, bo nasi już tutaj są. Hellcat. Crocodile Sherman. Włości. Wow! Co za kurwa? Chuj! Dynamitem im! A! trzy, dwa, jeden! Uuu! Dobra, kolejny zdjęty. Tutaj jest to spierdolone. Taktykę szturmową na tych. Wy granat im. Ty dynamit w działo rzuć. Dwa, jeden, pisk! Wszystko rozdupczone. Jeszcze tutaj. Rzucać. Pykesi! Reanimujcie swojego. Granata im. Jezu, bo was jeszcze rozpierdolą. Żarty sobie chyba kurwa robicie. Dobrze, będzie dobrze, jak im kurwa jeszcze pomożemy. Napierdalać! Na nich. Bo jeszcze nie dadzą nasi rady. Wpierdól jak nic. Wow, granat! Dobra, ty ostatni. Spierdalać wszyscy nasi.
Chuja, rozpierdolić go. Do końca. Cześć, tęskniłeś? Cicho. Rzucaj. Heh! Rzucił dobry przez okno, wypadł drugim oknem i go rozpierdoliło. No i dobrze. O, o ty kurwo jedna. Ty też żyj. Jeszcze. Hmm. I teraz zaczyna chyba być jedna z trudniejszych misji. Musimy zrobić same Grey taktykę szturmową. Dobrze. Ci nie żyją. Przemieści się na chwilę. Teraz tu. O, żeż ty kur... Pięknie. Croft, rozpierdol to. Jak to kurwa tego nie rozpierdoliłeś? Croft. Dobrze jest. Nie. Ech, nasi tam nie wejdą. Trzeba to najwyraźniej inaczej załatwić. O Jezu, moje krzesło jest... O kurwa, krycie, tam jest czołg. Tak, to jest pach. Kap czwarty. Wyeliminujcie najpierw budynki. Na niego zrobimy trochę inna, inny sposób na niego. Uwaga! Strzela! Szybko tu.
Dobra, chuj z tym. Croft. Ej, bus. Chuja pana, rzućcie tamto. I chuj, koniec z nim. Do. Wow, uciekli. Jest. Udało nam się wygrać kampanię Grobla. Kolejną kampanią będzie kampania z Tygrysem. Jest, ukończyliśmy kampanię Grobla, tak jak zapowiadałem już. Kolejną kampanią będzie... Jezu, wczytywanie znowu. Dobrze, dobrze wiem. Oj, tego chyba nie widziałem. Eee. Okej. Główne menu. Kolejną kampanią będzie As Tygrysów. Później bitwa pod Falaise i zaczniemy główne kampanie, zaczynając od wyzwolenia K N, później operacji Market Garden i na, i na końcu podstawową kampanię przejdziemy inwazję w Normandii. A na dzisiaj już kończę. Dziękuję za oglądanie, dajcie łapki, cześć.